Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 4. Dzisiaj druga misja kampanii Sylwanu, Natury, Bastionu, zwał jak zwał. Święta Dolina. Święta Dolina Druidów leżąca po drodze do Railos, stolicy Shannon, została otoczona przez ludzkie i barbarzyńskie armie. Nie możesz pozwolić na to świętokradztwo. Pokonaj wrogie wojska, ale aby nigdy już nie ośmieliły się profanować swoją obecnością tego świętego miejsca. Musimy zdobyć po prostu wszystkie miasta. No, standardowo. Posłuchajmy, co ma nam do powiedzenia narrator.
Przekonawszy do swej sprawy druidów z Arboral, Irac rusza na Shannon. Po drodze dowiaduje się jednak o zagrożeniu, jakie ludzie sprowadzili na Świętą Dolinę. Nie można dopuścić do jej zniszczenia. Trzeba więc ruszyć na odsiecz.
Dobra. Ej, w ogóle nie wiem, jak wygląda ta kampania. Pierwszy raz ją ogrywam, nigdy jej nie widziałem. Ale jakby ostatnia kampania polegała na tym, że po prostu dostajemy jakiegoś OP bohatera i wszystkich tych gałganów z tej kampanii odpieramy, to byłoby tak dobre. <laughs> To byłoby tak dobre. Dobra, zacznij. Zaraz po wkroczeniu na te tereny rozsyłasz zwiadowców, aby dowiedzieli się jak najwięcej o pobliskiej Świętej Dolinie. Podobno ludzie wycinają rosnące tam drzewa. Nie możesz na to pozwolić. Się chowacie? 20 drewna, chyba was pogięło. No ale dobrze. A nie ma tu jakiegoś drewna dookoła po prostu? No jest niby. Chodź do środka na chwilę. Tego nie zbierzesz. Tego nie ukradniesz. Drewno. 7 drewna. Pięknie. Prawie całe, które potrzebowaliśmy. Dobra. To możemy sobie z was zrobić jeszcze jedno drewno. Nawet dwa. Dawaj to. 7 mikstur. Dokładnie. Wracamy do dobrze znanego nam gameplayu. Was usuniemy, bo będziecie mnie denerwować, jak będziecie na górze. Nie to. Esmeralda. Esmeralda. Dobra. Pokaż, co ta Esmeralda może nam wprowadzić do gry. Pewno... O nie, naprawdę. Dobrze, dobrze, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Przekonawszy do swej sprawy druidów z Arboral, Irac.
Tak jest. O, teraz tu inne jednostki są. Świetnie. To tak. O, w ogóle rękawiczki mamy i tą strzałkę. Dawaj tu na dół, zbieraj drewno. Ile tym razem? 7. Okej, to dobrze. Nie, ja tam bohaterem poszedłem. Nowa. O, i teraz diabliki tutaj są. Wywal jednego psa, ale to psem pójdź. Nie bohaterem. Dobra.
Wojsko do zamku. Chowajcie się. I tak, mamy 8 drewna, więc możemy sobie mienić Jakubców. A wyślij te wilki tutaj, czemu nie? No nie, tylko 300 dostałem. Dobra, wejdź do tego zamku. Nie będzie mi się chciało później przekładać z powrotem. Ty. Albo jedną mniej kupić. Kup jedną mniej i kup sobie artefakty. Żeby jakiś tam buścik do statystyk mieć. Zapisz grę na wszelki wypadek, dziękuję. Wyłącz autowalkę. Łyknij sobie to. I lecimy uratować Esmeraldę. Mogę tu wrzucić fajnego? No nie bardzo. Strzelać po prostu. Okej, trująca strzała w nich ładnie wchodzi. Jakim cudem ty to przegrałeś? Przecież ty wystrzelasz większość, zanim oni podejdą w ogóle. Nie pytam. Chociaż może te szalone artefakty aż tyle dały. 5 do ataku. Do obrony. Okej. Esmeralda. Esmeralda nie wie, jak ci dziękować za ocalenie. Bez ciebie wojska Shannon pojmałyby ją i zabrały prosto do stolicy, gdzie Katiusz ostrzy na nią topór. Od czasu, jak wróg pojawił się na tych terenach, Esmeralda dzielnie stawiała mu czoło, a teraz będzie to mogła robić w twojej armii. Nie będziesz mogła. Przykro mi, ale nie będziesz mogła. Mogę ci ewentualnie tą zbrojkę dać, żebyś miała. Władca bestii? Świetnie. Bądź władcą przejmowania kopalni, co ty na to? Trochę was jest. Kompania. Kompania to dosyć dużo, jak widzimy. Ja absolutnie nie znam się na tych nazewnictwach, ile ich jest, ile ich powinno być i tak dalej. Łyknąłeś miksturkę? Okej, masz łykniętą. Zatruta strzała. No to fajnie, dzięki. Czuję się oskamowany na 10 tysięcy z poprzedniej misji. Co? Tak. I leć do góry teraz. W poprzedniej misji tak rozsyłałem zwiadowców, bo mieliśmy bohatera, który musiał się gdzieś wyekspić. Teraz nie przejmuję się tym zbytnio i po prostu lecimy tak, jak jesteśmy. Twoi zwiadowcy donoszą, że wejście do doliny strzeże twierdza wybudowana przez stacjonujące tam wojska. Podobno w środku ukryty jest jakiś artefakt o wyjątkowej mocy, niestety twierdza jest silnie strzeżona. Może jednak istnieje jakiś sposób na osłabienie obrony. Jeżeli jest tak silnie strzeżona, że będę w stanie zabić wszystko inne na mapie i dopiero wtedy ją odblokować i przejąć, to bardzo mnie to cieszy.
Ta twoja walka na niskim poziomie trochę mi psuje plany, wiesz o tym? Pewnie mogłem tu uciec i go wystrzelać, no ale dobra. Będę ten 1000 do tyłu już. O, dobrze dopasowane buty, pierścień zdrowia. Jezu, jak pięknie. To chyba daje mi trochę więcej, co? Powiedzmy. Pykaj miksturkę. A tutaj się pobawmy. Wystrzelamy sobie ich. Trochę ich. Dobrze, to mi się podoba. Ja powinienem iść. Tutaj są gryfy. A tutaj są mumie. Chodźmy po gryfy. A ty mi zbadasz tutaj, co jest dalej. Już widać różowego. Na górę mógłbyś to podkraść, ale nie rób tego na razie. Tam nie przejdziesz. Tutaj generalnie się niewiele dzieje. Zaraz się okaże, że tu zaraz był zamek pewnie, jak zwykle. Dawaj rusałkę i rusałka pójdzie drogą. Się okaże, że powinienem był pójść drogą, no. Co mam wam powiedzieć? Zawsze, no właśnie, zawsze tak jest. To jest szare miasto. Jeżeli musimy przejąć wszystkie na mapie, to <laughs> możemy na wszelki wypadek zostawić te na sam koniec. Domek na drzewie. A czemu nie możesz tego? A, bo nie mam fortu. No pewnie. Może być pewien problem. Ile tu jest gryfów? Dawaj. No, mogę to przejąć, nie atakując tych gryfów, które stoją przed. W porządku. Jeżeli mogę. Czy nie, żeby to coś zmieniało, no, bo ja i tak ich nie wyrekrutuję. Ale o, walka wręcz na walkę cięższą. Pewnie. Pewnie. To wyglądało, jakby te jednostki były przeze mnie przejęte. Nie, dobra, wiesz co? Trochę zepsułem to. Strzelaj do niego. Zaatakują mnie 3 mniej. 4 mniej. O, nawet nie doleciał w tej chwili. Czyli dużo lepsze wyjście z sytuacji niż te przed chwilą, co było. Ładnie. Dawaj. 1000. 1000. Okej, no tu nie ma za dużo. To jest zamknięty teren? Nie, jest przejście. O, tylko jest przejście przez grupę tych dziadów, a ja nie mam w ogóle odporności na magię. Więc coś czuję, że nie przejdziemy tamtędy na razie. Dookoła musisz pobiec. Tu jest jakiś garnizon, więc pewnie za garnizonem jest zamek. No jak zwykle poszedłem nie w tę stronę, co trzeba, prawda? No kto by się tego nie spodziewał. Dawaj za mną, będziesz przejmowała, bo ja nie mam na to w tej chwili już czasu. Skoro tyle czasu tracę na bieganie po miejscach, gdzie nie powinno mnie być.
Ciekawe. O, to była jednostka wroga w ogóle. Dawaj jego. 5 w dół. Czemu wy podchodzicie w ogóle? Tego nie rozumiem. 5 w dół. I jeszcze 4, pięknie. Wystrzelajmy ich do końca. To teraz. Kopalnię przejmie ona. Lecisz tu. Znowu 15 gryfów. 4 mniej, zanim w ogóle zdążą podlecieć. No i atakujemy. Masz miksturkę? Masz. Dobrze. Kurde, może zamiast się tak poprawiać, to ja się oprę. Właśnie. Mikrofon trochę niżej, trochę bliżej. Pięknie, no kurde, tak to ja w ogóle powinienem od początku siedzieć, co nie? Od razu lepiej. Tak mam trochę pochyloną głowę do przodu, ale na pewno jest lepiej niż było. Pięknie. Chłop leży. Nie ma co po nim zbierać. Może bez sensu, że wchodzę bez regeneracji żadnej w te walki, ale nie mam miksturek regeneracji żadnych. Trudno. Walka wręcz, tak jest. Możemy poczekać do jutra. Aj, nie podniosłem skrzynek. Dobra, trudno. Chociaż 12 tysięcy już. No generalnie ma to, co chciałem, co nie? Ale nie, nie zbieramy tego wilkiem w takim razie. Ty tutaj pozbieraj jeszcze, co możesz. Okej, nic więcej nie widać. Pilnuj proszę cię tej bramy w takim razie. A ty lecisz tutaj za mną i zbierasz. Czy to jest kościotrup? Proszę bardzo. Wyostrzyły mi się zmysły, kto by się tego spodziewał. Dawaj, fioletowa brama. Może wypadałoby tego fioletowego w takim razie zabić dosyć szybko. Zbuduj ratusz wyjątkowo. Pilnowałeś, dziękuję. Dobra. Pobito. 20 gryfów, no to nie powinno być jakaś bardzo łatwa walka. Chociaż nie, przecież my już bijemy dwa razy, no tak. No tak, my już mamy walkę na maksa. Teraz jedyne, czego nam brakuje, to jeszcze tego. 1000, pięknie. I 500, no trochę gorzej. Brakuje nam jeszcze odporności na magię i w ogóle ten bohater będzie mógł tutaj sam biegać i niszczyć wszystko. Dobra, niestety. Te przyjemniaczki tutaj trochę mnie uderzą. Ale takich przyparliśmy do muru, że dostawali kontrataki, więc spoko.
Daj mi. 12 ich tutaj jest. Może będę w stanie ich udźwignąć, nie wiem. Musimy spróbować. Poczekaj tutaj. Ty zbierasz. Kopalnię to w sumie mogłem wcześniej przejąć. Mogłem sobie już odpuścić zbieranie surowców, ale kopalnię przejąć wcześniej. Dalej nie mam fortu, okej. Mam w cholerę drewna, ale nie mam żadnego kamienia. Masz miksturkę, prawda? Nie. Znaczy tak, dobrze. Strzelaj. 4, 6, dobrze. Jakby ich było trochę więcej, to byłby z tym problem, ale tak to. Poszło to bardzo dobrze. Zapisz, bo chciałbym tak w miarę skutecznie tego przeciwnika tu pobić. Okej. Nie było czego szukać. Chciałem powiedzieć, że chciałbym znaleźć jego zamek i wtedy dopiero coś tu podziałać. Nie było czego szukać. Les. Wiedziałem, żeby zabijać przeciwnika i bohatera najpierw, ale dobrze. Na szczęście niewiele to zmienia. W sensie, no biją więcej, tak, ale niewiele to zmienia. Strzelaj do niego teraz. Uciekł! Nie wierzę. Dobra, strzelaj do nich. Zaraz sobie łykniemy miksturkę, pewnie. Ale najpierw zabijmy ich ile się da. Dobrze, nie ogłuszył mnie, to dobrze, bo tego się trochę obawiałem. Witam. Zostawisz mi otworzoną bramę, jak miło z twojej strony. Oj, prawie się zabił w kontrataku. Dobra, muszę wypić miksturkę. Wypij miksturkę. Od razu jak wyjdziesz, wypij miksturkę. Zdobywając miasto, odciąłeś źródło zaopatrzenia wojskom stacjonującym w dolinie, dzięki czemu opór przeciwnika znacznie osłabł. Uuu, drugi zamek dzisiaj? Pewnie. Jak mógłbym odmówić? Fajnie, żebym jeszcze był troszkę szybszy. Jak mógłbym odmówić? Nie. Okej, czyli jeszcze ma... Nie, to wcale nie musi być tak, że jeszcze mają zamek, do którego mogą uciec. Mogli próbować uciec do zamku sojusznika. Zdobywając miasto, odciąłeś źródło zaopatrzenia wojskom stacjonującym w dolinie, dzięki czemu opór przeciwnika znacznie osłabł. Mogę tu stocznię zbudować, co jest ciekawe. Nie ma tutaj już nic. Nie ma już tu przeciwnika. Więc gdzieś jeszcze ma zamek. I trochę mnie to niepokoi. Bo myślałem, że już wyłączymy całkiem przeciwnika z walki. Ale trudno. Ogłuszająca strzała. O, muszę to mieć. Jak najszybciej muszę to mieć przy sobie. To jest podstawa. Jak strzelamy, to jest podstawa, żeby mieć ten artefakt. To jest pomarańczowy. Aha, fajnie, że anioły ci pilnują kopalni kamienia, czy kopalni drewna. Cieszy mnie to bardzo, kumplu. Jest to bardzo fair, aha. Dobra. Nie udawaj, że jesteś w stanie tu coś robić. Mój podstawowy zamek. Mogę tu mieć wszystko. A dalej nie mam nic. Brakuje mi kamienia.
Dziękuję. Miałem tu w ogóle jakąś kopalnię kamienia dookoła? No nie ma nic. Czy długo... Tu jest dopiero chyba pierwsza kopalnia kamienia, jaką mogę mieć. Ciekawe. Grupa rusałek postanowiła przyłączyć się do twojej krucjaty w mieście Zgniła Zieleń. <laughs> Jak można nazwać miasto Zgniła Zieleń? Proszę was. Jak to zrobić? Daj mi to. Podejdź do niego. Daj mu tą strzałkę. I ten hełmik też możesz mu dać. Przejmuj tutaj dalej. Teraz ty biegniesz do tego bohatera. Aj, nie mogę tak. Dobra, cofnie się kawałek, nic się nie stało. Tyle to on się akurat może cofnąć. To taki artefakt? Pewnie, że się może tyle cofnąć. No i przy okazji to. Odporność na oślepienie. W porządku, zawsze to coś. To możesz zdjąć. Bo nie wiem, czy dodaje to jakąś większą szansę, czy... No większy bonus raczej nie. No może większą szansę ewentualnie by dawało. Bez ogłuszenia, rozumiem. Nie zawsze musi wchodzić. Dawaj. Bez ogłuszenia. Ale oczywiście postarzenie i klątwa wchodzą, no ale ogłuszenie nie, no okej. Odporność na magię, to mi się bardzo podoba. Zapisz, proszę. Do przodu. Do góry. O, tutaj coś jest. Tu nigdzie nie ma przejścia, tu nie ma przejścia. I co, idziemy do góry po prostu? Albo może on już nie ma nic, ale przez to, że tutaj ma sporo i sporo wojska, ciekawe. Ciekawe, jak mam to pobić. Może przez to jeszcze nie pokazuje, że on przegrał. Więc na razie uznajmy, że on już przegrał, co? Tak będzie w miarę bezpiecznie założyć. Dawaj do przodu. Strzał. Strzał. Pięknie wszystko powchodziło. To mi się podoba, tak może być, tak, dokładnie. Zapisz grę. Spróbujmy już na szybkiej walce to robić. 2 do szybkości w walce. Ciekawe. Dawaj tu. O, i fryty. O, tego nie zrobi szybka walka. Zrobiła to szybka walka, ale prawie umarliśmy. No w sumie się nie dziwię, też bym pewnie tu umarł. Albo prawie umarł. Zbieraj, przejmuj, wszystko co tylko możesz ma być nasze. Dobrze. Wilczek tutaj przejmuje surowce. I wydaje mi się, że więcej tutaj nie zdziałamy, bo z jakiegoś powodu kopalnie pilnują jednostki. Kopalni wszelakich raczej, powinienem powiedzieć. Oki kilka, okej. I to sensownie.
Brzmi to jak najbardziej sensownie. Okej, widzę, że w następnej turze trzeba najpierw rusałką O! Trzeba najpierw zwiedzić rusałką, bo nie wiadomo, czy to będzie przejście w ogóle. Nie ma przejścia. Dawaj po zamek. Ty jesteś nikim. Ty jesteś nikim. Rurururu. A, 16 poziom, dobrze, no to może jednak jesteś kimś, wiesz? Muszę ci to oddać, jesteś jednak kimś. Ale i tak muszę iść w tę stronę. Tak muszę iść w tę stronę, więc jak najbardziej. Ja chcę ich bić po drodze? Ta, pobijmy ich. Tyk, tyk. Level up może? Fajnie by było. Straciliśmy ile? Jedną kratkę ruchu? Tak. <laughs> Spoko. Podoba mi się to. Wiesz tutaj. O, tego nikt nie pilnuje. Albo ktoś pilnował, ale go zabiliśmy już. Sobie ciężko mi powiedzieć. Dobra. Sobie zbierz trochę ruchu. Idź, przejmij mi. Jednak ktoś tego pilnuje, się okazało, wyobraźcie sobie. A to możesz pozbierać pewnie. Ty uciekasz, jakoś mnie to nie dziwi. Tutaj no jest to przejście. Ale nie mam pojęcia, gdzie ono może prowadzić, więc lecimy do góry. Tak. Ale najpierw, żeby się tutaj już potencjalnie później nie cofać. Dawaj, tu do many. Nie, że nie chcę się tu później cofać, ale nie chciałbym <laughs> jeszcze i nie muszę. Tutaj jakieś statystyki zostały do pozbierania. Wydaje mi się, że nie. Tutaj ewentualnie. Tu nic nie ma. Tutaj wszystko wygląda, jakby nie było żadnych statystyk. Dobra, pozbieraj tu. A, tu i tak się trzeba będzie cofnąć. No dobra, trudno. No dobra, trudno. Tak bywa. Tu nic więcej nie zobaczę. Może górą spróbuj chociaż. To zostań już tu w mieście. Po prostu już tu zostań. A wy? Nie wiem. Możecie tego mostu pilnować, czy nie przechodzi przeciwnik. Jest to zawsze coś ponad to, co... Jest to... Przynajmniej coś będziecie robić. O. Chciałem powiedzieć, że jest to coś więcej niż nie robienie nic. Kopalni żadnych tu na górze nie przejął, więc zakładam, że nigdzie tam na górę nie poszedł. Siema. Chciałeś, że mi uciekniesz? O, zamek od razu, witam. Odporność na magię. Do Google to był. Tak po prostu sobie do Google'a pokonaliśmy, a do Google nie był w poprzedniej kampanii przypadkiem?
To był. Nie, teraz też graliśmy barbarzyńcami, czy nie? Graliśmy barbarzyńcami, czy nie? Kurde, nie pamiętam. To graliśmy. Cześć, pomarańczowy. Okej, odcięliśmy. O, nie można tu nic robić. Trochę cię twórcy mapy opluli, kumplu. Nie ma tu żadnych statystyk. To jest statystyka. I expik. I tu jest zamek. Okej. Dobrze, dawaj statystyki. <laughs> Level. Odporność na magię, pewnie. A, zakładam, że to by wyszło tutaj po prostu. Możemy to w sumie sprawdzić, tylko zapisz, bo jeżeli faktycznie tak jest, to ja tego nie chcę sprawdzać. Właśnie, wolę pójść w stronę przeciwnika trochę. Ta. I nawet nie bardzo tutaj coś broni cokolwiek. Nie to. Tynka. Dowodzenie, dyplomacja, odporność na magię, atak. No to nie. Akurat cię dogonię. Witam. Dobra, myślę, że to jest dobry moment, żeby zapisać grę. Okej, chciałem powiedzieć, że zobaczę, czy tutaj nic nie ma, ale skoro ty mi stąd wybiegłeś, wydaje mi się, że zdecydowanie coś tam jest. Ale i tak zapiszę najpierw. Nic tu nie ma. Poza dwoma levelami, które bardzo chętnie przygarnę. Odporność na magię. Dawaj. Odporność na magię? Tak jest. Maksymalny poziom już. Okej. Jak najbardziej rozumiem. Jakbyśmy mogli dobić więcej, to byłby to już pewien problem pewnie. W nagłym przypływie gniewu każesz spalić farmę. Niechaj ludzie zapłacą za krzywdy, które wyrządzili lasom. Okej. No nie jest to zbyt dobre, kumplu, ale okej, no rozumiem. Nagły przypływ gniewu. Ostatni zamek. Dajmy mu jeszcze jeden dzień, na wszelki wypadek. Pomarańczowy odpada z gry, proszę bardzo, dawaj to. No to może nawet ze 2 dni mu damy, skoro to są jeszcze statystyki. Ja coś ominąłem. Jedyna statystyka, jaką ominąłem, to jest trzymany z tego zamku. To nie wygląda, jakby coś tu miało być. Tutaj można dostać misję, aha. Aha. Celem jest przejęcie wszystkich zamków, więc założyłbym tak dosyć bezpiecznie, mi się wydaje, że mogę go przejąć i później przejąć ten zamek. Ale może być też tak, że celem jest zabicie przeciwników, a nie przejęcie wszystkich zamków. Jeszcze troszkę ci tutaj zostało. Wydaje mi się, że jak zrobię to sam, to damy radę.
25 minut. O, trochę szybko to poszło. Mierna. <laughs> Znowu walczymy z mierną. O, może tych wypadałoby strzelać, skoro oni są na dole. Strzelaj. Dobrze. Ty nie żyjesz, ty nie żyjesz, zwejtuj. No w sumie mógłbyś sobie łyknąć, zanim tam wejdziesz. Nie tą miksturę miałeś łyknąć, kumplu. Tom. Dawaj. Wait. Raz. Dwa. No i tyle by było z twojego zamku. Strzał, strzał. Strzał. Ty się zabijasz w kontrataku. Proszę bardzo. Przejmujemy zamko. Zamek. A, patrzcie, jednak. Jednak, tak jak mówiłem. Trzeba po prostu przejąć. Weź sobie, proszę cię, stajnię. Już masz stajnię, dobra. Czyli mamy 3 dni teraz. 9 smoków. Okej. Strzelaj, czemu nie? Uuu. Okej, nie jestem tak twardy, jak myślałem, wyobrażacie to sobie? Na szczęście mamy mikstury bycia twardym. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, że mamy mikstury bycia twardym, naprawdę. 2 dni. Dobrze, jestem w stanie tutaj dobiec, jestem w stanie tutaj dobiec. Jestem ciekaw. Zapisz. Co tutaj jest? Jeżeli tu są jakieś lepsze statystyki niż tam, albo coś ważnego, jakaś misja, no to będę musiał niestety podziękować za trzymany. Nie jest to jakoś dużo, no. Powiedzmy, że mogę żyć bez tego, ale fajnie by było to zebrać mimo wszystko. Jakiś tam jeden czar więcej może będziemy mogli rzucić. By wygrać, musisz utrzymać swoje miasto do jutra. Czyli nie zdążymy zrobić tego i tego. Druidzi oferują ci szmaragdowy łuk, który przejdzie do następnego scenariusza w zamian za 20 klejnotów i 12 tysięcy sztuk złota. Okej, no to zdecydowanie wolę to niż 3 domany. Najwyższy druid strzegący Świętej Doliny oferuje ci szmaragdowy łuk, który przejdzie do następnego scenariusza w zamian za dotację dla Funduszu Ocalenia Doliny w wysokości 12 tysięcy sztuk złota i 20 klejnotów. Pewnie, dawaj. Niestety, potrzebowałbym jeszcze jednego dnia, żeby tam dobiec, a już nie jestem w stanie tego zrobić. To są jedyne statystyki, których nie podniosłem, bo tutaj już nic nie ma, prawda? Ładnie. Dobra. Pięknie. Skończyliśmy sobie. Także co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!